Dzień dobry. Kochani, niedługo przed Wami ogólnopolskie matury próbne. Niektórzy już w swoich szkołach mieli oczywiście takie egzaminy, ale w takim wymiarze szkolnym. Natomiast te ogólnopolskie oczywiście dają pewien obraz sytuacji co do poziomu Waszej wiedzy. I pomyślałam sobie, że nagram taki dwuczęściowy odcinek poświęcony motywom lektur, ale uwaga, lektur klasy drugiej. Dlaczego? Oczywiście może przytrafić się podczas takiej matury tekst z klasy pierwszej czy z klasy trzeciej. Ale jeżeli chodzi o trzyletnie liceum, to tak się złożyło, że program klasy drugiej najbardziej obfituje w książki, w lektury, w których tych motywów jest najwięcej i które rzeczywiście w trakcie pisania takiej pracy maturalnej wydają się najbardziej przydatne. Nagrywałam już kiedyś serię poświęconą motywom literackim, ale bardziej pod kątem epoki. Także w ubiegłym roku mieliście do dyspozycji na mojej stronie specjalną tabelkę z motywami, które również były podporządkowane dwóm zasadniczym, najważniejszym takim elementom, jak epoka oraz dzieło literackie. Ale pomyślałam sobie, dlaczego dzisiaj nie mówić o konkretnym dziele literackim i występujących w nim motywach. Oczywiście nie powiem o wszystkich. Jeżeli jest jakiś motyw, którego nie wspomnę w mojej lekcji, to pewnie dlatego, proszę Państwa, że nie starczyłoby mi czasu na wymienienie wszystkich tych elementów, ale jeżeli chcecie, to proszę dopisywać w komentarzach pod filmem. Myślę, że inni maturzyści będą Wam z pewnością wdzięczni. Rozpocznę od takiej lektury jak Dziady, część trzecia Adama Mickiewicza. Pojawiła się ta lektura podczas egzaminu maturalnego w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku i pewnie niektórzy maturzyści mogą przyznać, przysporzyła sporo problemów. Jakie mamy tam motywy? Pierwszy motyw, który przychodzi mi na myśl, kiedy myślę o trzeciej części Dziadów, to motyw buntu. Bardzo często będziecie słyszeć, że jest to bunt prometejski, bo dotyczy bohatera, jakim jest Gustaw Konrad. Buntuje się on, jak wiecie, przeciwko Bogu, żąda od niego władzy nad ludzkimi duszami, ponieważ nie może znieść widoku, a także wiadomości o cierpieniu niewinnych ludzi, o cierpieniu jego narodu. Uważa, że Bóg jest chłodny i obojętny, dlatego on jako romantyczny poeta, kochający swój naród, jest w stanie udźwignąć to brzemię. Dlaczego mówimy o tym, że jest to bunt prometejski? Bo w swoim wyrazie tego cierpienia, rozpaczy i sprzeciwu wobec Boga Konrad przypomina mitycznego tytana Prometeusza, który sprzeciwił się bogom w imię dobra człowieka, w imię dobra ludzkości. I Konrad nie buntuje się z powodów osobistych, prywatnych, tylko właściwie z miłości do swojego narodu.
Drugi motyw, który tak naprawdę jest istotnie związany z trzecią częścią Dziadów, to oczywiście motyw cierpienia. W pierwszej kolejności należy wspomnieć o tym, że ten motyw cierpienia narodu polskiego widzimy już w pierwszej scenie, scenie więziennej, w której uwięzieni młodzi studenci opowiadają o torturach, jakim zostali poddani, no i oczywiście o tym, że są aresztowani oraz zamykani w więzieniu bez żadnego wyraźnego zarzutu. Nie ma nawet mowy o sprawiedliwym, racjonalnym procesie sądowym. Jeżeli nie zostaną oni uśmierceni bądź skatowani w tym więzieniu, trafiają na Syberię, gdzie niechybnie wielu z nich będzie musiało umrzeć. I na dobrą sprawę ten motyw cierpienia Polaków jest pokazany w zasadzie w każdym niemal elemencie tego dramatu. Ja tylko jeszcze wspomnę o cierpieniu Jasia Rollinsona, który, które tak często wracało w tym roku podczas właściwie egzaminu maturalnego. Dlaczego? Dlatego, że wielu maturzystów pomyliło się. Chodzi o to, że Jaś Rollinson to jest syn pani Rollinson, która przychodzi w scenie balu senatora błagać senatora o możliwość widzenia się z synem i o możliwość tak naprawdę taką szansę, żeby go wypuścić, bo jest jedynym jej żywicielem. Ona jest niewidoma, przecież jest niewinny. Słyszała krzyki swojego dziecka, a senator jej mówi, że on o niczym nie wie. Rzeczywiście biedna starsza kobieta z początku daje się nabrać na te kłamstwa, wierzy, że senator nie wiedział o postępowaniu własnych urzędników, ale w gruncie rzeczy szybko okazuje się, że ten perfidny kłamca wprowadził ją w błąd, a swoim e, urzędnikom polecił otworzyć okno w celi Jasia Rollinsona. I tu, proszę Państwa, jest ta kwestia, że pisaliście, iż e, to miało umożliwić samobójstwo. Niektórzy pisali, że e, spowodować także taki właściwie śmiertelny e, wypadek i upozorować to samobójstwo. I pisaliście, że on zginął. No nieprawda, proszę Państwa, bo proszę przypomnieć sobie, jak ksiądz Piotr mówi później do pani Rollinson w dalszej części Dziadów, że jej syn żyje, że przeżył ten śmiertelny upadek. Ale o co chodzi? Chodzi o cierpienie narodu polskiego, które w scenie widzenia księdza Piotra porównywane jest do niewinnej ofiary Chrystusa na krzyżu. Pamiętajcie o polskim mesjanizmie w trzeciej części Dziadów i o przekonaniu Mickiewicza o tym, że Polska ma niebagatelną rolę do odegrania w dziejach Europy i musi cierpieć tak jak Chrystus, bo dzięki ofierze Chrystusa zbawiono cały świat, wszystkich ludzi, a Polska dzięki swej ofierze zbawi wszystkie inne narody i staną się one wolne. Kolejny motyw, który mamy w tej lekturze, to motyw władzy. Oczywiście wcześniej wspominałam, że o taką władzę nad ludzkimi duszami upomina się Konrad w swojej buńczucznej przemowie do Pana Boga, ale też pamiętajcie, że ten motyw władzy dotyczy okrutnych i bezwzględnych carskich urzędników, którzy bez wahania skazują Polaków na cierpienie i śmierć, ale także samego senatora Nowosilcowa, który się upaja tą władzą, a w gruncie rzeczy okazuje się wyjątkowo perfidnym mordercą i człowiekiem pozbawionym skrupułów, ponieważ jego najważniejszym celem są zaszczyty, no i posiadanie ogromnej ilości pieniędzy. I to bardzo szybko wychodzi na jaw, kiedy ten okrutnik ma sen, zesłany zresztą przez władze piekielne właśnie, ażeby go utwierdzić w tej negatywnej postawie, ażeby się nie nawrócił i nie daj Boże nie wywinął spod tej piekielnej kary. Mamy także motyw poety i poezji i to jest ten motyw, który jest bardzo ściśle związany z epoką romantyzmu. Pamiętajcie, że poeta miał być wieszczem, przewodnikiem duchowym narodu i to się uobecnia w postawie Konrada. On jest przekonany, że dzięki swojej sile twórczej, dzięki swojej poezji jest w stanie poprowadzić naród do walki, wyprowadzić go z tej trudnej sytuacji. Mamy motyw ojczyzny, bo ojczyzna jest najwyższą wartością zarówno dla więźniów, którzy gromadzą się podczas wigilii w celi więziennej, dla naszego bohatera, który z kochanka kobiety Gustawa przemienia się w kochanka ojczyzny, czyli właśnie Konrada. Ojczyzna, ta najwyższa wartość, dla której można, trzeba poświęcić własne życie. Ale mamy też motyw społeczeństwa, który nie przedstawia się już tak wspaniale. W scenie z salonu warszawskiego widzimy bowiem, że polskie społeczeństwo jest bardzo podzielone. Zapewne uczyliście się o towarzystwie stolikowym i towarzystwie przy drzwiach. Towarzystwo stolikowe to elita polskiego społeczeństwa. Zgromadzeni tam przedstawiciele arystokracji, literaci, przedstawiciele generalicji dyskutują o sprawach błahych i nieistotnych. Ku zdumieniu czytelnika rozpaczają nad brakiem senatora w Warszawie, bo ten okrutnik przecież im wydawał się człowiekiem, który wyprawiał najlepsze bale. Oni w ogóle nie chcą nawet zwracać uwagi na to, co się tak naprawdę dzieje z polską młodzieżą, na tę straszliwą katastrofę naszą, jaką są zabory. Im jest dobrze, więc dlaczego mieliby chcieć to zmieniać? Wolą poezję francuską od polskiej, wolą poezję prostą, sielankową, e, taką, która nie mówi o sprawach ważnych i narodowych. Natomiast zupełnie inaczej przedstawia się sytuacja, jeśli chodzi o towarzystwo przy drzwiach, w którym zgromadzeni są młodzi patrioci, w którym opowiadana jest historia męczarni i cierpienia Cichowskiego i w którym padają te słynne słowa Piotra Wysockiego: nasz naród jest jak lawa. Czy ten wewnętrzny ogień, ta polska młodzież poderwie się do walki i zwycięży. Mamy też takie motywy jak motyw szatana. Myślę, że tutaj e, będziecie kojarzyć to na przykład ze sceny egzorcyzmów, które ksiądz Piotr odprawia nad e, samym Konradem po jego monologu do Pana Boga. Szatani również gromadzą się w sypialni Nowosilcowa, zsyłając sen, który ma go ugruntować w tym złym postępowaniu. Szatani zresztą bardzo chcą, prawda, przeszkodzić w tej niezwykłej misji, jaką Polska ma do odegrania na arenie europejskiej. No i jest motyw anioła, który widzimy już, którego widzimy już w prologu, który mówi o tym, jak czuwał nad naszym bohaterem już od dziecka, w którym te duchy, anioły walczą o duszę Konrada. Także, moi drodzy, no, tych motywów jest tutaj Troszkę i myślę też o motywie snu. Motyw snu jest ważny. Dlaczego? Bo on się bardzo często pojawia w literaturze, kochani. Myślę, że warto, abyście pamiętali o śnie naszego bohatera, naszego więźnia, który jest już opisywany w prologu. Myślę, że warto wspomnieć o takim widzeniu śnie Ewy w jednej ze scen, który to sen mówi o przyszłości Konrada, jego odrodzeniu się, odrodzeniu jego duszy. Sen senatora Nowosilcowa, proszę Państwa, pokazujący, jakim on tak naprawdę jest człowiekiem. No i tych motywów jest tutaj bardzo dużo, proszę Państwa. Na pewno nie wymieniłam wszystkich, ale myślę, że o tych powinniście szczególnie pamiętać, kiedy powtarzacie Dziady. Kolejna lektura, która przytrafia się raczej w klasach o profilu rozszerzonym z języka polskiego, a może niesłusznie, proszę Państwa, to jest odpowiedź na Mickiewiczowskie Dziady, ich trzecią część, napisana i wydana anonimowo przez Juliusza Słowackiego, czyli słynny Kordian. Dlaczego uważam, że niesłusznie tak naprawdę Kordian jest omawiany teraz na rozszerzeniu? No są też szkoły, w których także na podstawie i to jest moim zdaniem dobry wybór. Aczkolwiek, moi drodzy, Kordian też jest trudny w zrozumieniu, bo to jest dramat romantyczny. Nie oszukujmy się, to nie są proste utwory. Ale wracając do rzeczy, jakie mamy motywy w Kordianie? Otóż pierwszym takim motywem, który wraca do mnie zawsze, to jest motyw buntu. Zobaczcie, jak my Polacy jesteśmy narodem zbuntowanym. Ten motyw jest rzeczywiście bardzo częsty, zwłaszcza w literaturze romantyzmu. Kordian bowiem buntuje się przeciwko temu, jak każdy romantyczny bohater, co dzieje się ze światem, co dzieje się z jego ukochanym narodem. Kordian przecież jako buntownik przyłącza się do spisku, który ma za zadanie zabić cara. No i tak ostatecznie ze wszystkich, proszę Państwa, spiskowców Kordian sam postanawia wymierzyć tak pojmowaną sprawiedliwość. Zostaje sam. To wszystko oczywiście jest związane z jego buntem. Mamy motyw władzy, ale w tym przypadku ta władza jest władzą uzurpatorską. W Kordianie bowiem jest mowa o koronacji cara na króla Polski. To nie jest władza, którą ten człowiek uzyskał drogą uczciwości i sprawiedliwości. To jest władza narzucona, władza wymuszona, władza okrutna i bezwzględna. Mamy motyw wędrówki. Kordian bowiem, jeżeli weźmiemy pod uwagę akt drugi, wędruje po Europie w poszukiwaniu takiego nadrzędnego celu swojego życia. W wielu miejscach w Europie przekonuje się jednak, że to, co wydawało się istotną wartością, zawodzi. Światem rządzą pieniądze, także miłość można kupić za pieniądze, a na przykład wizyta Kordiana u papieża jest jeszcze bardziej bolesna, bo papież mówi bohaterowi słowa, odmawia poświęcenia polskiej ziemi i tak naprawdę sugeruje, że car faktycznie jest prawowitym władcą naszego kraju i tak naprawdę ci, którzy się przeciwko temu buntują, to oni popełniają grzech w takim myśleniu, bo każda władza przecież pochodzi od Boga. Mamy motyw zbrodni, proszę Państwa, w Kordianie. Myślę, że warto tutaj, nie będę się tu zagłębiała w te kwestie związane z księciem Konstantym. Przypomnę Wam tylko kwestię związaną z tym, że Kordian chce zabić cara i właściwie trafia już pod drzwi carskiej komnaty, ale jak wiecie, do zabójstwa nie dochodzi, gdyż strach i imaginacja pokonują naszego bohatera. Mamy motyw ojczyzny, znowu tej ojczyzny, która jest najważniejszą nadrzędną wartością i to wynika z monologu naszego bohatera na szczycie góry Mont Blanc. Tam pada zresztą słynne hasło Polska Winkerlidem narodów, czyli Polska powinna poświęcić się, tak jak niegdysiejszy wojownik Winkerlid, Arnold von Winkerlid, aby umożliwić także innym krajom przełamanie tego jarzma carskiej niewoli. Mamy zatem motyw miłości. Motyw miłości zresztą nieszczęśliwej, kochani. Przecież romantyczny bohater to raczej człowiek, który tego szczęścia w miłości nie zaznaje. Natomiast Kordian jako młody człowiek zakochuje się w Laurze, ale Laura nie rozumie go, traktuje go pobłażliwie i zresztą ten zawód miłosny skutkuje próbą samobójczą Kordiana, na szczęście nieudaną. Kolejny raz Kordian zawodzi się na uczuciu kobiety we Włoszech, kiedy Violetta, słysząc o jego rzekomym bankructwie, postanawia go porzucić. To była miłość kupiona za pieniądze, fałszywa i nieprawdziwa. Tą najwłaściwszą miłością okazuje się ostatecznie miłość do ojczyzny. Znowu pojawia się nam motyw szatana. Zobaczcie, że w prologu do Kordiana to szatan przygotowuje wiek dziewiętnasty, miesza się w historię, wyłania z kotła przywódców powstania listopadowego, co oznacza, że nie będzie ono udane. Cały czas próbuje pokrzyżować szyki towarzyszy Kordianowi, żeby wreszcie objawić się mu pod postacią doktora w szpitalu wariatów i sugerować, że Bóg rzekomo opuścił ten świat. Mamy, proszę Państwa, także w Kordianie motyw historii, bo przecież jest tam mowa o koronacji cara Mikołaja na polskiego króla. Mamy motyw społeczeństwa, które to jest społeczeństwem także nierównym, także takim społeczeństwem, na którym trudno polegać. Zobaczcie, było kilkuset spiskowców, kiedy Kordian do nich dołączył. Wszyscy chcieli tak naprawdę tej sprawiedliwości, zabicia cara, ale kiedy dyskusja się, proszę Państwa, zaczęła coraz bardziej rozwijać, okazało się, że starszyzna, ludzie, którzy są autorytetem moralnym, zaczęli podważać istotę tego zabójstwa, twierdząc, że przecież na przykład w Polsce nigdy nie było królobójstwa, że tak nie można, że to ściągnie niepotrzebne represje. I to społeczeństwo jest, tak jak mówiłam w przypadku trzeciej części Dziadów, podzielone. Ono nie jest jednomyślne, a ci, którzy powinni stanowić dla nas autorytet moralny, wskazówkę i drogę, często okazują się po prostu tchórzami.
Mamy także motyw szaleństwa. Zobaczcie, gdzie po próbie zabójstwa cara trafia Kordian, do domu wariatów. On już nie jest pewien tak naprawdę tego, co się z nim dzieje. No i też romantyczny motyw samotności. Nasz bohater jest do końca samotny. Jest samotny, kiedy wygłasza monolog na Mont Blanc. Jest samotny, kiedy decyduje się na realizację postanowień spisku. Jest samotny w domu wariatów i samotny później w obliczu tej nadchodzącej śmierci. Chociaż przypominam, że lektura kończy się w sposób otwarty, carski posłaniec może zdążyć z ułaskawieniem, a Kordian nie będzie jednak zabity w majestacie carskiego rozkazu, przeżyje. I faktycznie tak miało być, bo Słowacki chciał dopisać dalsze części, Kordian miał być trylogią, ale po negatywnych recenzjach tej pierwszej części, przypominam, że wydał ją z początku anonimowo, zniechęcił się i się obruszył i można powiedzieć obraził się, zwłaszcza jeśli chodzi o porównania do Mickiewicza, i już nigdy dalsze części Kordiana nie powstały. Pan Tadeusz. Perła w koronie, jeśli chodzi o lektury romantyczne. Wiem, że uwielbiacie tę książkę, oczywiście. Ale kochani, motywy. Nie, na pewno będzie jakiś, który pominę, ale chciałabym te najważniejsze, które mogą się przydać podczas rozlicznych rozprawek. Pierwszy motyw, który mi się nasuwa, to tak naprawdę związany jest z zakończeniem tej słynnej epopei, czyli motyw tańca. Zwróćcie uwagę na to, że to jest piękny staropolski polonez, zresztą tańczycie go podczas studniówek nie bez powodu, bo to nasz taniec narodowy. Ten polonez ma w Panu Tadeuszu uświetnić generałów, przywódców legionów polskich przynależących w tym czasie, podążających za Napoleonem do Rosji. No i oczywiście taniec ten też jest symboliczny. On symbolizuje odejście w przeszłość tego świata szlacheckiego. Bo ja mówiłam wielokrotnie, że Pan Tadeusz jest takim rodzajem hołdu, pamiątki dla staropolskiej tradycji, która powoli odchodzi właśnie do skarbca naszej przeszłości, ale też jest takim trzonem naszej tradycji, którą należy szanować, o której należy pamiętać. Jeżeli Pan Tadeusz, to z pewnością Jacek Soplica. I chociaż nie jest to główny bohater, bo podkreślam, że w epopei głównym bohaterem jest polska szlachta, to jednak Jacek Soplica najczęściej kojarzy się uczniom właśnie z tą lekturą. I w przypadku Jacka Soplicy to z pewnością wiecie, że najczęściej wspomina się o tym motywie przemiany. Dlaczego? Bo ten szlachcic Paliwoda, jak został zresztą określony, po nieszczęsnym zabójstwie stolnika, kiedy ucieka z kraju, kiedy ym, wkracza na inną ścieżkę życia, kiedy poświęca się dla ojczyzny, kiedy pojawia się później jako mnich, wiodąc skromne i pokorne życie, kiedy tak naprawdę nieliczni wiedzą o jego prawdziwej tożsamości, to jest ten motyw przemiany z tego takiego człowieka, którego, no cóż, możemy nazwać zbrodniarzem, człowieka pysznego, człowieka, który uchodził nawet za właśnie paliwodę, takiego krewkiego szlachcica. On się zmienia w pokornego i cichego sługę. To jest ten motyw przemiany, ale z nim nieodłącznie, proszę Państwa, idzie też motyw cierpienia. Bo Jacek Soplica cierpi, dlatego że nie może poślubić ukochanej, a więc Ewy Horeszkówny, ale z pewnością też Soplica bardzo cierpiał po tym, kiedy dokonał tego zabójstwa na stolniku Horeszce. Ja myślę, że to było nieplanowane. Myślę, że współczesne sądy nazwałyby to zabójstwem w afekcie, no bo było nieplanowane, proszę Państwa. On tam się zupełnie pojawił przez przypadek, to nie była jakaś jego intencja i on bardzo cierpiał. I zobaczcie, że też całe swoje życie podporządkował pokucie za ten czyn, a samo przyjęcie nazwiska, w zasadzie e, powiedzielibyśmy nawet e, pseudonimu, e, ksiądz Robak. No Robak jest tutaj symbolem pokory, proszę Państwa, takiego marginalnego znaczenia. Jeśli chodzi o pana Tadeusza, to myślę, że również warto wspomnieć w kontekście Jacka Soplicy motyw miłości, ten motyw nieszczęśliwej miłości Jacka i Ewy Horeszkówny, który został brutalnie przerwany przez, w zasadzie nie motyw, tylko miłość, przerwana przez stolnika Horeszkę. Pamiętajcie, że Horeszko był magnatem, on nie mógł wyrazić zgody na to, aby taki szlachcic, powiedzmy, dużo niższej kategorii poślubił jego córkę, planował ją wydać za kogoś równego stanem i majątkiem, a Jacka Soplicę tylko zwodził, udając przyjaźń, więc ta miłość była bardzo nieszczęśliwa. Zresztą wiecie, że Ewa później wyszła za mąż za kogo innego i jej życie skończyło się tragicznie na Syberii. Natomiast mamy miłość szczęśliwą. I to jest miłość pomiędzy Tadeuszem, synem Jacka Soplicy, a Zosią, córką Ewy. I ta miłość kończy się oczywiście wspaniale, w zasadzie w finalnej księdze pana Tadeusza mamy do czynienia z ich zaręczynami. No i oczywiście jest to, to pozytywne zakończenie, bo dwa skłócone rody nareszcie się dzięki temu małżeństwu połączą. Jeśli wspominam o stolniku Horeszce, to oczywiście motyw zbrodni. Pamiętajcie, że Jacek Soplica zabija stolnika, pokutuje za to. O tej zbrodni również wspomina już w drugiej księdze Gerwazy, opowiadając hrabiemu o tym, co się wydarzyło. I on oczywiście za tę zbrodnię się cały czas mści przez te kolejne lata, prawda? Opowiada przecież hrabiemu, jak to dokonywał zemsty na poszczególnych członkach rodu Sopliców. Mamy do czynienia z motywem wojny, bo przecież w tle są te wojny napoleońskie. Pamiętajcie, że w tej ostatniej księdze mamy do czynienia także z polskimi legionami podążającymi za Napoleonem do Rosji z nadzieją na zwycięstwo, także to też jest istotne. No i motyw sporu. Tutaj jest ten spór o zamek. Ja go wielokrotnie tłumaczyłam, proszę Państwa, Na czym ten spór polega. To jest jeden z trzech takich najważniejszych wątków pana Tadeusza, ale pamiętajcie, że spierają się tutaj dwa rody, Soplicowie i Horeszkowie. Horeszkowie oczywiście w osobie hrabiego Horeszki, który z początku nie ma żadnych planów co do w zasadzie tych ruin zamku, ale pod namową Gerwazego jednak odczuwa tę potrzebę, prawda, żeby mieć to, posiadać tę, tę część majątku. No i wiecie, że później wokół tego rozgrywa się wiele istotnych wydarzeń w Panu Tadeuszu. Mamy motyw dzieciństwa, zwłaszcza tutaj odsyłam Was do tego, coś zwie się epilogiem w Panu Tadeuszu, ponieważ wiadomo, że Mickiewicz w tej epopei wraca do szczęśliwych lat swojego dzieciństwa spędzonych na Litwie. I zresztą sam Pan Tadeusz jest przepełniony opisami litewskiej przyrody, która wydaje się wręcz fantastyczna, baśniowa, przepiękna. No tutaj od z kolei, proszę Państwa, wkraczamy w ten motyw Arkadii, pokazywania zresztą te, tej krainy jako krainy szczęścia, o której w epilogu wspomina sam Mickiewicz, że bardzo za nią tęskni. To jest kraina szczęścia, to jest coś niesamowitego. I on zresztą w epilogu wspomina, że on celowo tak naprawdę pominął te elementy, które mogłyby być w jakiś sposób negatywne, bo to jest jego wspomnienie, to jest czas dzieciństwa, ten czas najszczęśliwszy, najpełniejszy, który daje podwaliny pod całą resztę życia. No mamy motyw wsi, bo Soplicowo, proszę Państwa, jest też takim, taką ostoją polskości, taką Arkadią, ale no oczywiście to wszystko dzieje się na wsi. No i są to tereny zasobne, żyzne. Wieś żyje spokojnie, wieś żyje pracą, ale także to wszystko, proszę Państwa, jest dla nich dobrym rozwiązaniem, ponieważ wszyscy są zadowoleni, szczęśliwi, plony są wspaniałe, spichlerze są pełne. Sędzia jest bardzo dobrym gospodarzem. Mamy motyw rodu, rodziny. Mamy bowiem w Panu Tadeuszu dwa rody, Sopliców i Horeszków. Ród akurat Sopliców jest tutaj tak szczególnie, jak wiecie, reprezentowany przez sędziego Soplicę, dla którego tak naprawdę tradycje rodowe i honor to są oczywiście ojczyzna na pierwszym miejscu, ale jeżeli wyłączymy na razie te sprawy ojczyźniane, to tradycje rodowe i honor są dla niego sprawą nadrzędną. To dlatego zanim dowie się o planowanym powstaniu, chce się procesować z hrabią, gdyż oczywiście czuje się obrażony przez jego zachowanie. To jest kwestia tradycji staropolskich, które pielęgnuje sędzia. Zresztą pamiętajcie, że to jest ten bohater, który wygłasza naukę o grzeczności, który bardzo pilnie dba o tradycję, który jest takim prawdziwym polskim szlachcicem z tamtego okresu. Mamy motywy polowania. No, motyw polowania, proszę Państwa, w literaturze może nie jest motywem częstym, ale pamiętajcie, że polowanie było typową szlachecką rozrywką w okresie staropolskim. Szlachta, która stała nieco wyżej w tej hierarchii, mogła polować na tak zwanego grubego zwierza, czyli na przykład w tym wypadku na niedźwiedzia. I wiecie, że W Panu Tadeuszu na tego niedźwiedzia to polowanie się odbywa, ale gdyby nie celny strzał księdza Robaka, to mogłoby się skończyć tragicznie, prawda? Natomiast po polowaniu oczywiście tradycyjny bigos, ta potrawa staropolska, gotowana, smaczna. No dzisiejsze bigosy na pewno to nie to samo, co ta potrawa w Panu Tadeuszu. No i motyw winy i kary, moi drodzy. Motyw winy, no to jest ewidentny. Mamy tutaj winę Jacka Soplicy, a także odkupienie tej winy, bo to nie tyle kara, bo chyba wydaje mi się, że o karze możemy mówić w sytuacji, w której Jacek musi opuścić ojczyznę i zostawić swojego syna pod opieką brata. Nie, nie może być tak naprawdę sobą, ale odkupienie tej winy właśnie poprzez służbę ojczyźnie jest tutaj znacznie ważniejsze. I o tych losach już dokładniej dowiadujemy się w księdze, w której mamy do czynienia ze spowiedzią Jacka Soplicy. Ja sobie oczywiście zdaję sprawę z tego, tak jak mówiłam na początku, że tych motywów możemy znaleźć jeszcze trochę w Panu Tadeuszu, ale jeżeli te zapamiętacie, to uważam, że będzie bardzo dobrze. Dziękuję za uwagę, a kolejny odcinek będzie poświęcony motywom z lektur okresu pozytywizmu.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.